System edukacji działa tak, że nieważne jak nauczyciel uczy, ważne jak długo uczy. Jeżeli nauczyciel uczy długo, to zarabia więcej niż ten, który uczy lepiej, z lepszymi wynikami. Konfederacja proponuje decentralizację systemu oświaty w taki sposób, aby dobry nauczyciel zarabiał więcej niż ten, który uczy gorzej. Nieważne od tego, jaki staż pracy za nimi przemawia. Dzisiaj, jeżeli jakiś nauczyciel osiąga tytuł nauczyciela mianowanego, to jest praktycznie nie do ruszenia. Otóż tak nie powinno być. Jeżeli jakiś nauczyciel, mimo że jest na rynku pracy długo, jest gorszym pedagogiem niż ten, który dopiero na ten rynek pracy wchodzi, nie powinien być na uprzywilejowanej pozycji tylko z tytułu stażu, jaki ma w zawodzie, który świadczy. Powinniśmy oceniać nauczycieli tak jak każdy inny zawód po wynikach. Jeżeli jakiś nauczyciel nie wykonuje swojego zawodu w satysfakcjonującym dla dyrekcji stopniu, dyrekcja powinna mieć po prostu możliwość wymiany takiego nauczyciela na być może młodszego, który będzie miał więcej werwy i energii do pracy. Obecnie uniemożliwia to dyrekcji karta nauczyciela, która chroni nauczycieli mianowanych, dlatego trzeba zmienić ten przestarzały system, wprowadzić konkurencyjność do systemu edukacji, pozwolić szkołom się dywersyfikować, aby szkoły mogły decydować o tym, czego uczą nasze dzieci, żeby nie było takiej sytuacji, jaka jest obecnie, że ani nauczyciel, ani szkoła tak naprawdę nie muszą się wykazywać żadnym zaangażowaniem, które sprawiłoby, że na rynku pracy muszą się utrzymać.